Cześć, witam się z Wami w sobotę. Dziś mam dla Was miks za 40 zł. Sami widzicie, jakie zdrapeczki, wielka kasa, złoty los, wygraj 100 tysięcy w gotówce, siódemeczka, Włochacz, kocham zdrapki, owocowa eksplozja i szybkie 50. Także zobaczymy, zobaczymy. Bierzemy się za drapanie. No i dobra, no i lecimy, lecimy. Szybkie 50. Co tam dla nas masz? Oczywiście wszystkim życzę miłego oglądania, miłego dnia. Trzymajcie mocno kciuki. Ok, także na razie mamy dwie czwóreczki. 500 po raz drugi. 50 po raz drugi i moi drodzy, i co? I stuwa chyba jest, co? Tak jest, także tu nie ma nic. A tu mamy diamencik. Także zdrapeczka szybkie 50 okazuje się niestety pusta. Teraz drapiemy owocówkę naszą. Także drapiemy owocówkę. O, widzę, że się ładnie mieści akurat w ekranie. Superancko. No i zaczynamy gruszka. Szukamy gruszek. Dobra, gruszki podrapane. Dalej mamy kiwi. Kiwi aby 4. Tak jest. No i lecimy dalej. Banan. Ok. Borówka. Boróweczka też podrapana. Truskaweczki. Jabłko. Cytryna. Cytryny podrapane. Brzoskwinia. Dobra, idziemy dalej. Wiśnie.
Figa. Okej. Nie widzę, idziemy dalej. Arbuza. Arbuza drapiemy. O, jakby były pomarańcze, to by nam się utworzyła linia, sami widzicie. Także byłoby naprawdę fajnie. Ale u mnie dzisiaj słoneczko ładne, naprawdę. Nie wiem jak u was, no ale u mnie to pięknie. Akurat rolety mam, a i tak widzę, że bije te słońce. Ach. O, moi drodzy, tu jest ananas jeszcze tu. Ananasów sporo było, no. Sporo, sporo. Dobra, jeszcze dwa. Kokosa tu mamy. Dobra. Kokosy podrapane. No i drapiemy. Ostatni owoc, a jest to awokado. Także chyba nie będzie nic. Dobra. Także nie będzie chyba nic. Sprawdźmy jeszcze tylko kontrolne, żeby wiadomo. Tak jest. SW, czyli różne. No trudno, nie udało się. To idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka. Kocham zdrapki. To się okaże. <laughs> To się okaże. Także drapiemy 27, 1, 25 oraz 14 to są nasze wygrywające liczby. No i drapiemy, szukamy. Dwójeczka, 35, 30, 18, czwóreczka, trójeczka, 22, 31, 33 i 24. Dalej lecimy 13, 17, 28, 34 i 26. Także wychodzi na to, że też zdrapka pusta. Sami zobaczcie. Siódemeczka włochata i drapiemy. A tu mamy 14, 9, 11, 29, 30. Szukamy tylko siódemeczki, żeby nie było. 24, 34, ósemeczka i moi drodzy i 28. Także też kolejny pustak. Wygraj 100 tysięcy w gotówce. Lecimy 22, 11, 18 oraz siódemeczka. Ok.
A tu mamy 21, także pudło. Dwójeczki też nie ma. Trójeczki nie ma, nie chcemy. Czternastki też nie. 12, no niestety, jak sami widzicie, obok 25. 13 nie. 16 też nie. <laughs> Szósteczka oraz 33. Także też kolejna zdrapa pusta się okazuje, moi drodzy. Tak jest. GC, różne literki kontrolne. Idziemy dalej. Złoty los. To idziemy ze złotym losem teraz. 21, 14, 45, 46 i 48 to są nasze wygrywające. Proszę bardzo. Zobaczymy, zobaczymy. A tu mamy 36, 29, szósteczkę, trójeczkę i 33. Tego nie będę komentował. 12, 28, 24, 15. Dalej mamy 26, dwójeczkę, 49 bez komentarza, 27, 13 tak samo i 15, co było, 43, 18, 16, 19 oraz 32. Także sami widzicie, kochani. Złoty losik to pusty losik. No na razie wszystkie zdrapki puste. No zostaje nam wielka kasa. Także się dowiemy zaraz, czy będzie wielka <laughs> kasa, czy wielka klapa. 21, 3, 45, 11 oraz 36. To są nasze wygrywające liczby. Także dobrze drapiemy i zaraz się wszystkiego dowiemy. 28, 17, 23, 12, czwóreczka, 19, 22, 9 i 49, także no nie widzę. Dalej mamy 16, 44, 24, 42, 38, 35, 5, 39, 13. No i ostatnia zdrapka, ostatnie pole to ósemka. Tylko sprawdzę, czy na pewno się zgadza. Tak jest. No dobrze, moi drodzy, także sami widzicie, sobota podrapana, bez wygranych. Proszę, moi drodzy, o zostawienie chociaż mi łapeczki w górze na pocieszenie, bo 4 dychy, znowu jesteśmy w plecy. Ale mówię, no. Dramat, dramat. Dramat czas kontynuować. <laughs> Zobaczymy, co przyniosą kolejne drapingi. W każdym razie ten również nie należy do szczęśliwych. Ale to nic, będziemy próbowali, będziemy próbowali, zobaczymy, zobaczymy. Także mówię, proszę o zostawienie łapeczek w górze na pocieszenie. Jeżeli jest ktoś tutaj nowy, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, bo będzie się pojawiało jeszcze więcej odcinków zdrapkowych. Także zachęcam bardzo serdecznie. A tymczasem będę się z Wami żegnał i życzę wszystkim miłego dnia. Hej, cześć, pa pa.